Hello wszystkim! Dzisiaj zapraszam Was na kolejny filmik i słuchajcie, jest taka sprawa, że jestem teraz w Cieszynie, dlatego też nie było filmików i zrobię Wam jeszcze taki update'owy filmik, jeżeli właśnie chodzi, co będzie teraz z filmami na moim kanale, a dzisiaj zapraszam Was na jesienne dekoracje do pokoju i po intro tym właśnie zaczynamy, a jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że, że mam mikrofon po prostu taki beznadziejny, także audio też nie będzie za ciekawe, ale mam nadzieję, że jakoś damy radę. I na początku jedziemy z jesienną ramką, najprostszy D I Y, słuchajcie, na świecie. Potrzebna nam jest ramka, moja jest z Pepco za jedyne cztery złote. I oczywiście liście jakieś właśnie znalezione, czy to w parku, czy w lesie. Biorę sobie po prostu dwa ususzone listki, wkładam do ramki, biorę ten tył, co był w ramce, to białe tło i jeszcze ramka moja jest, to jest piętnaście na dwadzieścia. Zamykam i mamy gotowe D I Y. I tak się prezentuje. Kolejne D I Y to koszyk Snuggle Up. Ja znalazłam ten pomysł na Pinterestie, podlinkuję Wam wszystko na dole. Będzie nam potrzebny jakiś koszyk. Mój jest troszeczkę za mały, także zmieścił się tylko jeden kocyk. I, em, co teraz robię, to biorę sobie taką tekturkę i odmierzam sobie mniej, mniej więcej środek, e, po dwóch rogach właśnie, w-, e, znaczy dwóch stronach tej tekturki i robię sobie taki właśnie kształt, odrysowuję, wycinam. Zaraz właśnie będę wycinać, jak już sobie odrysuję ręcznie. I jak już wycięłam, to biorę sobie taki metaliczny pisak i ozdabiam sobie właśnie ten kształt. I piszę sobie Snuggle Up na tym właśnie, y, na tej tekturce i ozdabiam sobie właśnie ten napis potem jeszcze tak jak chcę. Y, fajnie to też by wyglądało, jakby, y, namalować tu to tło, ta-, y, czym to ja chciałam powiedzieć, y, farbą tablicową i by to fajnie wyglądało, można by sobie było pisać, także właśnie na Pin-, na Pinterestie był taki pomysł, także Wam to podlinkuję.
Teraz, co będę zaraz robić po ozdabianiu, to wezmę sobie taśmę dwustronną i po prostu przykleję sobie parę właśnie takich listków, y, na tą tekturkę z tyłu i przykleję do koszyka i mamy gotowe D I Y. I jeszcze po prostu tam włożyłam później taki zrolowany kocyk i gotowy D I Y mamy.
Relax, love you all the way down. Relax, relax.
Kolejny D I Y to będzie taki jesienny napis na drzwi albo na okno i będą nam właśnie takie rzeczy potrzebne, jakie widzicie tutaj na filmiku. I co robię, to wycinam sobie z materiału taki kształt trójkąta. Potem zabieram się za malowanie i biorę sobie taką farbę. Linki będą na dole do nazw i farb tych właśnie, yy, tych farb. I co robię, to właśnie piszę sobie na tym trójkącie Fall in Love, a raczej maluję. Jak widzicie, ten napis mi się za bardzo nie podobał, więc go poprawiłam. Jeszcze dodałam takiej jaśniejszej brązowej farby. Teraz widzicie, nie chciałam, żeby to tak wyglądało tak super ładnie ucięte, tylko żeby było takie poszarpane, więc sobie wzięłam nożyk i zaczęłam szarpać rogi właśnie tych, yy, boków tego trójkąta. I teraz co robię, to biorę sobie taki słomiany sznurek i, y, tam, gdzie miałam te kropki, to zrobiłam dziurki, przewiesiłam sobie właśnie, y, ten sznurek tam i mamy gotowy napis.
który właśnie wygląda tak. Ja go powiesiłam na takich haczykach. I ostatni D I Y to będzie taki jesienny świecznik, stroik, jak to tam chcecie nazwać. I będą nam potrzebne przeróżniaste liście, jakieś szyszki, dwie takie, jak to się nazywa, glass jar po polsku, słoiki, po, tutaj mam musztardzie, koszyczek i oczywiście tea lighty. I tutaj co robię, to widzicie, robię sobie ten stroik, no i różne liście, jakieś szyszki i włożyłam sobie do tych y, słoików te tea lighty i mamy gotowy właśnie stroik jesienny. Teraz oczywiście wszystko zapalam i tak się prezentuje właśnie efekt. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jak zwykle zapraszam do grubaśnego kciuka, subskrypcja na dole, jeżeli jesteś tu nowy i w niedzielę dam Wam update, jeżeli chodzi o mój kanał, co dalej z filmami i tak dalej. I to na tyle z mojej strony i dajcie znać, czy odtworzycie w domu właśnie te D I Y. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!
And it crushes me inside. Guess I should stop thinking about.
Mówię tą samą formułkę. I słuchajcie, w tym miesiącu mam strasznie dużo niekosmetycznych ulubieńców, także może przejdźmy do